Cześć guys! Jak już widzicie po tytule, dzisiaj lecimy sobie z serią przepisów i będą to trzy przepyszne pomysły na posiłki z wykorzystaniem dyni. Teraz zaczynamy już powoli wchodzić w taki jesienny sezon. Dynia zaczyna królować też na sklepowych półkach, więc stwierdziłam, że chcę Wam po prostu pokazać moje ulubione przepisy na posiłki z wykorzystaniem dyni. Oczywiście tych posiłków jest więcej i może, jeżeli Wam się film spodoba, to pokażę Wam jeszcze więcej tych inspiracji. Natomiast dzisiaj chcę Wam pokazać takie trzy naprawdę jedne z ulubionych przepisów. Po pierwsze będzie to omlet dyniowy na słodko z owocami. Drugi przepis będzie to taki makaron w kremowym sosie z dynią, fetą i orzechami włoskimi. No i trzeci posiłek to będą takie wytrawne placki z dynią. Więc myślę, że będzie naprawdę przepysznie, także czekajcie do samego końca. Ale zanim zaczniemy robić sobie te wszystkie pyszne przepisy, to musimy wspólnie upiec dynię, bo do dwóch przepisów będzie konieczna właśnie pieczona dynia. Pokażę Wam mój ulubiony przepis, dzięki któremu dynia nie wychodzi wodnista, a właśnie taka lekko chrupiąca, ma taki fajny orzechowy posmak. No i też, co jest bardzo ważne, i myślę, to jest największy plus też <laughs> korzystania z dyni Hokkaido. Dyni Hokkaido nie obieramy. Ta skórka jest całkowicie jadalna, jest przepyszna, zwłaszcza jeżeli ją upieczemy. Więc taką dynię będę sobie teraz kroiła. Najpierw wydrążę gniazdo nasienne, pokroję ją w kosteczkę, ułożę na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. No i taką dynię nawet nie przyprawiam, nie dodaję oliwy, tylko po prostu będę piekła tak solo, no bo będę ją wykorzystała właśnie do przepisów na słodko i na wytrawnie. dwieście stopni z termoobiegiem przez jakieś trzydzieści minut i zobaczycie, że naprawdę nawet jako taka solo przekąska jest po prostu przepyszna. I teraz tak przygotowaną dynię wkładamy sobie do nagrzanego piekarnika. To jest bardzo ważne, abyście ten piekarnik wcześniej sobie nagrzały. Możecie to zrobić w momencie, gdy po prostu przygotowujecie sobie tą dynię na blaszkę, tak jak zrobiłam to ja przed chwilą. dwieście stopni, termoobieg to jest maks ważne. Jeśli chodzi o czas pieczenia, ja myślę, że zajmie to jakieś trzydzieści minutek, ale też warto jest obserwować, bo każda dynia jest inna i niektóre są bardziej wodniste i potrzebują troszeczkę więcej czasu do pieczenia, a inne są bardziej zwarte. Także obserwujcie, żeby nie przypalić, bo mi czasami się już zdarzyło. Chociaż przypalona dynia naprawdę smakuje bardzo dobrze. Także wkładamy do piekarnika.
I tak wygląda upieczona już dynia i powiem Wam, że wyszła naprawdę idealna, czyli taka jak lubię najbardziej, lekko podpieczona, ale nie spalona, czyli będzie miała właśnie taki orzechowy aromat, naprawdę przepięknie to wygląda. Pierwszym przepisem, którym chcę się z Wami podzielić, będą placki dyniowe na wytrawnie. Podamy sobie je z twarożkiem i koperkiem, żeby też było jakieś źródło białka. A jeżeli chodzi o same placki, to przede wszystkim dynia. Starta na drobnych oczkach i to jest właśnie przepis, do którego będziemy używać świeżej dyni, czyli nie tej upieczonej, ale świeżej. Dynia, jajko, mąka. Ja będę używała akurat gryczanej, ale Wy możecie użyć każdej innej. Do tego przyprawy sól, pieprz, papryka ostra, papryka słodka, mm, cebulka na drobnych oczkach posiekana. No i to wszystko będziemy smażyć sobie na odrobinie oliwy z oliwek. Do tego właśnie ten twarożek z koperkiem jako źródło białka. No i będziecie mieli taką fajną opcję na obiad albo też na wytrawną kolację. Dynię ścieramy na tarce o bardzo drobnych oczkach i tutaj, jeżeli macie do dyspozycji jakiś melakser, taką tarkę lepszą, to bardzo Wam polecam tego użyć, bo będzie Wam po prostu wygodniej, a nie tak jak to ja tutaj musiałam się męczyć z tą tarką. Do tego dodajemy sobie drobno posiekaną cebulkę, mąka, do tego oczywiście przyprawy, sól, pieprz, chili, no i oczywiście jajko, które pominęłam. No i wszystko sobie dokładnie mieszamy, smażymy na odrobinie oliwy. Tutaj uważajcie właśnie, żeby za dużo tej oliwy nie dodawać na patelnię. Dwie, trzy minutki z jednej i drugiej strony zdecydowanie wystarczą. Placki podajemy sobie z twarożkiem, żebyśmy miały jakieś źródło białka, do tego koperek, odrobina natki pietruszki, pieprz, no i mamy gotowe. Pięknie przystrojone placki już są przed nami. Ułożyłam je w taki okrąg i na środku mamy właśnie ten twarożek z koperkiem. A całe placki posypałam sobie jeszcze odrobiną natki pietruszki, żeby było właśnie jeszcze tak bardziej kolorowo i mm, pachnie w całym domu właśnie takimi, wiecie, tradycyjnymi plackami, w sumie ziemniaczanymi, chociaż ja tradycyjnych placków ziemniaczanych ogólnie nie lubię i zawsze jak były w domu, to tak niechętnie jadłam i zawsze lubiłam takie bardziej z blachy, takie wiecie, smażone, pieczone bardziej, bez tłuszczu i one były zarąbiste. Moja babcia robiła takie placki na blachach, że oh my god, aż mi teraz ślinka pociekła. Takie smażone nie bardzo, ale dyniowe, of course, dlatego że dyniowe są słodkie, więc jakby dla osoby, która jest słodką dupką, tak jak ja, myślę, że to będzie game changer, więc spróbujmy tych placków z tym właśnie twarożkiem.
Ja te placki, jeszcze Wam tylko powiem, robiłam z dwustu gram startej dyni i z trzydziestu gram mąki. Więc tutaj proporcje oczywiście też sobie możecie sami dowolnie, standardowo modyfikować. Ja Wam podaję takie proporcje, którymi ja sobie działam, ale wiadomo, że wszystko jesteście w stanie dopasować pod swoje makro, więc próbujemy. Rzeczywiście są dużo lepsze niż tradycyjne ziemniaczane, bo ta dynia jest taka słodziutka, do tego właśnie to przełamanie w postaci twarożku z koperkiem. No i powiem Wam, że dla mnie to jest zdecydowanie lepsza opcja niż tradycyjne ziemniaczane. Mają one inną konsystencję, bo powiedziałabym, że nie są takie zwarte, ale ja uwielbiam właśnie takie przepisy, dlatego że to jest słodko-słone, więc spróbujcie koniecznie i dajcie znać w komentarzu. Drugim przepisem, który chcę Wam dzisiaj pokazać, będzie makaron w sosie dyniowym z fetą, z orzechami włoskimi i oliwą truflową. No i tutaj, jeżeli chodzi o składniki, potrzebujemy dowolnego makaronu. Ja tutaj używam akurat taki z tygodnia włoskiego i jest bardzo fajny. Do tego wcześniej upieczona właśnie przez nas dynia, odrobina pomidorów krojonych, oliwa. Ja używam z białej trufli i bardzo Wam tutaj polecam, bo ona ma taki właśnie grzybowy posmak, więc idealnie komponuje się z dynią i orzechami włoskimi, ale oczywiście może też być inna. Ser feta bądź ser właśnie taki sałatkowy, czosnek, szalotka bądź cebulka, odrobina napoju migdałowego czy też mleka, przyprawy sól, pieprz oraz płatki chilli. Na początek podsmażam na oliwie drobno posiekaną cebulkę oraz czosnek, przy czym uważam, żeby nic się nie przypaliło. Potem dodaję na patelnię odrobinę pomidorów krojonych, no i wcześniej upieczoną oraz pokrojoną dynię. Wszystko delikatnie przysmażam, doprawiam sobie w międzyczasie solą, pieprzem, chili, odrobiną oregano.
I teraz jak nam się wszystko już podsmażyło na tej patelni, trzeba będzie ten sos cały zblendować, więc przełożę sobie to wszystko do takiego naczynia i do tego poleci jeszcze napój migdałowy, przyprawy, odrobina serka śmietankowego. No i bardzo ważna rzecz, podczas gotowania dodawałam tu też, jak mogłyście zauważyć, troszeczkę wody z gotowania makaronu i dzięki temu ten sos będzie właśnie taki bardziej gęsty, więc taki tip ode mnie zawsze, jak robicie sobie jakiś makaron z dowolnym sosem, to zawsze dodajcie odrobinę wody z gotowania makaronu.
Zawartość patelni dokładnie miksuję z mlekiem oraz odrobiną serka śmietankowego.
Wszystko musi mieć taką gęstą konsystencję. Jeżeli jest za gęsta, to dodajcie sobie troszeczkę więcej mleka bądź po prostu tej wody z gotowania makaronu. No i wszystko przekładamy sobie do garnka z wcześniej ugotowanym makaronem. Mieszamy, ewentualnie tutaj doprawiając jeszcze do smaku, ale pamiętamy o tym, że feta jest słona, więc uważajcie z solą. Przekładamy na talerz, dekorujemy właśnie fetą, posiekaną bazylią, orzechami. Posypujemy jeszcze odrobiną pieprzu, no i możemy śmiało zajadać. A teraz spójrzcie, jak wygląda danie już przygotowane na talerzu z fetą, odrobiną bazylii i posiekanych orzechów włoskich. No powiem Wam, że wygląda przepięknie, sos smakuje znakomicie, bo już sobie spróbowałam. Nie próbowałam jeszcze z fetą i z tymi orzechami, więc zrobimy to oczywiście razem. Jeżeli chodzi o ten przepis, to przygotowanie jego zajmie Wam naprawdę krótką chwilę, ale musicie mieć wcześniej już właśnie przygotowaną dynię, więc ja zawsze zachęcam do tego, że jeżeli robicie sobie takie dyniowe przepisy, żeby po prostu upiec tej dyni więcej, bo ją możecie wykorzystać właśnie do omleta dyniowego, do jakiegoś risotto, do sałatki, czy tak po prostu nawet sobie solo podjeść, więc to jest bardzo fajna opcja już na meal prep. Dynia do piekarnika, naprawdę pół godzinki i później wykorzystujecie ją do swoich różnych przepisów. Także dobra, spróbujmy to, bo już nie mogę się totalnie doczekać. Feta, makaronik, bazylia i orzechy. Mm. To jest właśnie ten jesienny smak, który uwielbiam, czyli słodka, delikatnie orzechowa dynia, odrobina aromatu tej trufli, słona feta, bazylia, jakieś przełamanie w postaci orzechów, delikatna pikanteria z chili, z pieprzu. No powiem Wam, że naprawdę e, przepyszne połączenie. Dynia jest słodka, feta jest słona, więc tutaj macie takie połączenie słodko-słone. Jeżeli lubicie właśnie takie rzeczy jak, nie wiem, mm, jakieś dania kuchni azjatyckiej sweet chili, czy na przykład e, lody słony karmel, jakieś takie posiłki na słodko, też e, z dodatkiem odrobiny soli, to myślę, że ten przepis zwłaszcza skradnie Wasze serce, więc koniecznie sobie spróbujcie, bo naprawdę no ja jestem totalnie zakochana. Teraz spróbuję robić przepis i jednocześnie do Was mówić, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale wydaje mi się, że ten kadr jest całkiem ok. Więc jeżeli chodzi o omlet, najpierw wbijam sobie do miski jedno jajko, Do tego poleci sobie banan, e, połówka dojrzałego banana. Takich bananów czarnych się nie bójcie, one nadal są bardzo dobre do jedzenia, zwłaszcza do omletów, bo pamiętajcie o tym, że takie banany zawierają więcej skrobi, więc te banany po prostu dadzą lepszą konsystencję temu omletowi. Mamy tak, pięćdziesiąt gramów dojrzałego banana i sto gramów upieczonej dyni, czterdzieści gramów mąki gryczanej. Dajemy sobie jeszcze odżywkę białkową o dowolnym smaku oczywiście, ale ja tutaj używam sobie takiej o smaku ciasteczkowym i e, najlepiej tu powiem Wam, że się sprawdzą właśnie takie smaki bardziej delikatne, nie czekoladowe, raczej jakaś wanilia, ciasteczko, ewentualnie właśnie jakieś herbatniki, czy nawet naturalna, coś takiego po prostu delikatnego. Odżywki dajemy sobie dziesięć gramów. I tego omleta ogólnie już nie będziemy niczym słodzić, bo jest słona, słodka odżywka, słodki banan i słodka dynia. A jeżeli dynia, to oczywiście też cynamon, więc cynamonu sobie nie żałujemy. Porządna ilość tutaj musi, musi wlecieć cynamonu, bo przecież dynia kocha cynamon. I jeszcze do tego wszystkiego mm, odrobina wody. Powiedzmy, że tak. Ja zawsze tej wody daję na oko, ale spróbuję dla Was to specjalnie odmierzyć. Myślę, że tyle wystarczy. Dobra, spróbujemy jak będzie, jeżeli dodam czterdzieści mililitrów wody, ewentualnie potem sobie troszeczkę jeszcze mm, tutaj będę modyfikować. No i teraz co? Tak przygotowaną przez nas masę po prostu sobie blenduję. Spójrzcie teraz, jak wygląda konsystencja ciasta do przygotowania omleta. Jak widzicie, ona jest naprawdę gęsta, dużo gęstsza niż taka konsystencja ciasta naleśnikowego. I taką właśnie konsystencję chcemy tutaj uzyskać. Kolor jest również przepiękny, więc teraz rozgrzewam sobie patelnię, lekko ją natłuszczę i smażymy omleta. Ale jeśli chodzi o ten omlet, to powiem Wam, że to jest idealny posiłek na redukcję, bo ten omlet wyszedł taki grubaśny i jest mega, mega sycący i niskokaloryczny, bo tutaj właściwie ten omlet, który Wam pokazałam, ma czterysta pięćdziesiąt kilokalorii, a naprawdę idzie się nim mocno najeść. No i przede wszystkim jest objętościowy, więc jeżeli szukacie posiłków na słodko, takich objętościowych, to koniecznie dodawajcie do nich dynię, no i spróbujcie tego omleta. Ja też bardzo często mm, z dynią robię owsiankę, czy to gotowaną, czy pieczoną, więc jeżeli będziecie chcieli, to też Wam mogę pokazać takie fajne przepisy, także koniecznie róbcie tego omleta, bo naprawdę jest dziesięć na dziesięć.
I to by były wszystkie przepisy, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się spodobały i że spróbujecie któryś z nich w swojej kuchni, a najlepiej wszystkie. No i oczywiście, jeżeli Wy próbujecie któryś z przepisów, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu lub po prostu oznaczcie mnie na Instagramie, będzie mi naprawdę bardzo miło. A oprócz tego możecie mi też napisać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione przepisy z dynią w roli głównej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już w kolejną niedzielę. Buziolce!